Łapie przód, co?
Trochę tak, no.
Ale bardzo ładnie, płynnie, bez przeginania. I jest, o to właśnie chodzi. Tutaj jest różnica, nie? Na lodzie.
Dokładnie, no. Jedzie, nie? Dziękuję bardzo.
Dobrze jest. Fajnie, że się bawisz tym, nie? Bo to jest wbrew pozorom ważne, nie? Cały czas wiesz, gdzie jesteś. Tak w 99% bym powiedział, że jesteś pewny tego, co się wydarzy. A to jest oznaka sportowca, nie? Że chce jak najlepiej, nie? Chcesz coraz lepiej, coraz lepiej i sprawdzasz się, nie? Natomiast, no dobra, jakby to jestem w stanie zrozumieć.
Wiesz co, jakby ja chciałem skupić się jakby dla siebie, jak pojechać jak najlepiej dla siebie, nie?
Tak.
Bawić się tym samochodem. Na czas powiem ci naprawdę, nie popatrzyłem ani razu, jak jechaliśmy tym.
I to widać. Na czas? Tak, ale chcesz jechać jak najszybciej, o to w tym chodzi, ale tak, żebyś ty wiedział, przynajmniej w tych 99%, co się dzieje. Więc ważne jest to, że ty wiesz, co się dzieje, że ty czujesz, co się wydarzy zaraz, reagujesz i zachowujesz ten margines. Bo ja czuję, że ty zachowujesz ten margines.
Tak, no wiesz, no to...
Że są miejsca, w których jak nie wiesz, jaki jest grip, to nie przesadzasz. Jakby nawet w tych wolnych zakrętach, gdzie wolne zakręty jedziesz bardzo i tak płynnie. Nie? A tam, gdzie są szybkie zakręty, to tam właśnie jest największa różnica.
Tak.
Że tam jeszcze da się szybciej pojechać, ale to pokazuje, że ty właśnie wiesz, co robisz, w sensie, że nie chcesz przegiąć pały.
Zdecydowanie, no. No nie chcę, wiesz, po pierwsze to nie mój samochód, po drugie, wiesz.
I wiesz, dlatego naprawdę szacun, bo to mi się podobało. O to w tym chodziło. I tą drogą masz iść.